No jest już pani Dulkiewicz. Za chwilę się rozpocznie uroczystość pod pomnikiem tym, co za polskość i za Gdańsk walczyli. Tu mamy warty honorowe wystawione już. To jest pomnik przy Technikum Łączności, niedaleko Poczty Polskiej. No za chwilę się zacznie. Widzę.
Dzień dobry Państwu. Uprzejmie proszę o zajęcie miejsc. Za moment rozpoczynamy uroczystość. Dzień dobry Państwu. W imieniu organizatorów uroczystości, prezydent Gdańska Aleksandry Dulkiewicz i prezesa Okręgu Gdańskiego Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Skrzypskiego, miło mi powitać Państwa na uroczystości upamiętniającej czyn bojowy Polskich Sił Zbrojnych na Froncie Wschodnim podczas II wojny światowej. Bardzo proszę Państwa o powstanie. Wysłuchajmy wspólnie hymnu państwowego Rzeczypospolitej Polskiej.
Do włoskiej za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem.
O zabranie głosu proszę prezesa Okręgu Gdańskiego Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej, pana Stanisława Skrzypskiego.
Szanowni Państwo, rok 1943 w Związku Sowieckim dla Polaków szczególny. Otóż 13 kwietnia zostały zerwane stosunki Związku Sowieckiego z rządem polskim na uchodźstwie. Jednakże ogłoszenie zaciągu do jednostek Wojska Polskiego ciągle trwało. Związek Sowiecki to ogromny kraj. A ci Polacy, którzy zostali wywiezieni za krąg polarny albo daleko na północ i na południe, o tym nie wiedziało, że armia polska tworzona w Związku Sowieckim w połowie roku 1942 została już wyprowadzona. Polacy, więźniowie, katorżnicy stracili nawet niektórzy dach nad głową. W związku z tym powstała konieczność, ażeby powołać kolejną jednostkę wojskową, do której właśnie wstąpią Sybiracy. Związek Patriotów Polskich wystąpił z taką prośbą, motywując tym, że te jednostki polskie będą walczyć obok Armii Czerwonej. W maju 1943 roku pierwsze grupy Polaków znalazły się właśnie w obozie sieleckim nad Oką. Okres szkolenia, a następnie już w bardzo krótkim czasie, bo od maja do lipca, 15 lipca odbywa się przysięga wojskowa, poprzedzona mszą świętą odprawianą przez księdza Kupsza. Po okresie krótkim, kolejnym szkoleniu, dywizja, która była powoływana na wzorze dużej dywizji Armii Sowieckiej, zostaje skierowana na front w rejon Smoleńska. Jakże ten Smoleńsk często się przeplata w naszej historii. Dowództwo frontu i Armii Radzieckiej, chcąc zaskoczyć obronę niemiecką pod wsiami Trygubowa i Połzuchy, Przekazało zadanie dla dowódcy dywizji generała Berlinga, ażeby przełamał trzy ufortyfikowane linie obronne niemieckie. Oczywiście w tym zamiarze miały wziąć udział dwie dywizje radzieckie, dywizje strzeleckie. Jak się później okazało, dywizje strzeleckie rosyjskie po wyjściu swoich okopów cofnęły się, gdyż ogień nieprzyjacielski niemiecki kosił wszystkich, którzy się tylko pokazał. Walka dwudniowa przeogromna. Te wsi Regułowa i Połzuchy dostawały się na przemian jednym i drugim. Dlatego też w bitwie pod Lenino bardzo dużo Polaków dostało się do niemieckiej niewoli. Mówiąc o bitwie pod Lenino, byłoby nieskromnością albo i błędem, gdybym nie wspomniał o drugiej ważnej bitwie, bitwie pod Monte Cassino. Otóż te dwie bitwy zostały zakorzenione w świadomości Polaków. Chcę powiedzieć, że przewrotność polityczna jest taka, że pierwsze 40 lat po II wojnie światowej to gloryfikacja bitwy pod Lenino. Tam wybudowano najpierw obelisk, później okazały pomnik. Tam odbywały się spotkania z kompanią honorową, apelami poległych i salwami honorowymi, z udziałem najwyższych władz polskich, radzieckich, jakże często wszystkich przywódców państw obozu socjalistycznego albo Układu Warszawskiego. A teraz zmieniło się. O bitwie pod Lenino nie mówi się nic. Tak jakby tam nie zginęło ponad 500 polskich żołnierzy, jakby tam nie zostało rannych 1800 żołnierzy, jakby tam nie dostało się do niewoli niemieckiej 750. Mówiąc o jednej i drugiej bitwie, o której pisano pieśni, poematy, wiersze, one w świadomości Polaków pozostały. Ja chcę powiedzieć tylko o tych różnicach i podobieństwach. Otóż w jednej i drugiej bitwie brali udział ci sami Polacy, Sybiracy, którzy wcześniej w 39, 40 i 41 byli wywiezieni w głąb Związku Sowieckiego i tam wykonywali katorżnicze, jakże często pracę i roboty.
Dowódcy, którzy dowodzili tymi jednostkami, to dowódcy z ogromną ambicją. Niekiedy myślę, że i przerastały ich możliwości operacyjne jednostek, którymi dowodzili. Mam na uwadze generała Andersa i generała Berlinga. Ale chcieli zaistnieć w historii i zaistnieli. Nie tylko oni, ale żołnierze, którzy tam walczyli. Jeżeli byśmy mówili dalej, to chcę powiedzieć jednoznacznie. Dwie bitwy, które zakorzenione zostały na zawsze świadomości Polaków. Bitwy, w których zginęli Polacy. Polacy, którzy mają tą samą barwę krwi. I zawsze dlatego się dzisiaj tu spotykamy, żeby zastanowić się naszymi polskimi krętymi drogami, żeby powiedzieć sobie tak, że każda śmierć żołnierza frontowego, który walczy o słuszną sprawę, jest słuszna i o nich trzeba pamiętać. I należy pamiętać. Mówiąc o temacie, który dzisiaj podnosimy tutaj, niewątpliwie muszę wymienić kilka, bo to mówimy o czynie zbrojnym Polaków na froncie wschodnim. Rozwój, rozbudowa jednostek Wojska Polskiego następowało po bitwie pod Lenino bardzo szybko. W krótkim czasie powstał korpus, Armia Wojska Polskiego składająca się z trzech dywizji piechoty, pułków lotniczych, brygad pancernych, brygad artylerii. Jednostka w ofensywie tzw. letniej armii sowieckiej nie brała udziału, ale już wkroczyła na przyczółki Warecko-Magnuszewiecki i cała armia, już dowodzona, pierwsza armia Wojska Polskiego, dowodzona przez generała brygady, maszeruje do Warszawy i bierze udział w tak zwanej operacji praskiej. I tutaj chcę powiedzieć, dla mnie jest to tragedią. Generał Berling, ażeby uzyskać pozwolenie dowódcy frontu rokossowskiego, musiał motywować. Zdobędziemy przyczółki na zachodnim brzegu Wisły, ażeby w przyszłości można było jak najszybciej wyzwolić albo wyzwolić Warszawę.
Rzeczywistość złożona. Walczą powstańcy Warszawy, którzy już są okrążeni przez wojska hitlerowskie. Żołnierze pierwszej Armii Wojska Polskiego nigdy nie byli szkoleni do walk w mieście. W związku z tym, kiedy znaleźli się na drugim brzegu Wisły, byli niekiedy bezradni. Ginęli masowo lub okrążeni zostali przez wojska hitlerowskie, dostawali się do niewoli. Powstańcy też nie mogli pomóc. Tak dla celów statystycznych powiem, że w operacji praskiej zginęło 2300, ponad 2300 żołnierzy polskich. Wielu z nich, nie umiejąc pływać, utopiło się po prostu w nurtach Wisły, o której tak tęsknili w obozie tworzonej nad Oką. Zresztą tej pieśni, żółty wiślany piach, wioski słomiany dach. To tęsknota, którą wyrażali żołnierze pod Lenina, a organizowani w Sielcach nad Oką. Nastąpi taki moment, który jest charakterystyczny dla wojska polskiego, to bitwa o przełamanie wału pomorskiego, a więc marsz na północ w kierunku Bałtyku. Okropnie ufortyfikowane mocno pozycje niemieckie, przełamane zostały. I ostatni twierdza Kołobrzeska. Twierdza, której do tej pory nikt nie zdobył. Ale dostało wojsko polskie, pierwsza armia, rozkaz zdobycia. I 18 kwietnia, mimo strat dużych, bo ponad 1000 poległo w bitwie o Kołobrzeg, 18 marca są kolejne zaślubiny z morzem. To ci żołnierze, którzy walczyli o Kołobrzeg i przyłączenie do Polski większego wybrzeża, właśnie tam złożyli tą przysięgę, zaślubili. Dla przypomnienia, pierwsza była w rejonie Pucka przez generała Hallera, generała Hallera. Proszę Państwa, w ostatniej operacji, operacji berlińskiej, już bierze udział oprócz pierwszej druga armia Wojska Polskiego.
Wkracza daleko w terytorium niemieckie, bo aż po Budziszyn. Tam odbywa się trudna walka. Armia została zaskoczona przez jednostki pancerne niemieckie i dziesiątkowana. Cmentarz ogromny poległych znajduje się nad Nysą Łużycką. Ale wysiłek polskich sił zbrojnych został dostrzeżony przez dowództwo sowieckie. Pierwsza dywizja, zezwolono pierwszej dywizji, ażeby brała udział w ostatecznym szturmie w Berlinie. Dla mnie, dla żołnierza, jest wyjątkowe wspomnienie, wyjątkowe osiągnięcie narodu i Wojska Polskiego. Obok flag czerwonych, sowieckich na gruzach Reichstagu zawisła flaga biało-czerwona. Nigdy tak nie było i daj Boże, żeby w przyszłości nie trzeba było rozgramiać kogokolwiek w ich stolicach. Dla nas, Pomorzaków, Pomorzan, mieszkańców Trójmiasta, ważny moment przy ocenie udziału Polaków na froncie wschodnim albo na terenach już rdzennych to udział pierwszej Brygady Pancernej imieniem bohaterów Westerplatte. Potwierdzam to i wiem, a może się mylę, że jest to jedyna jednostka.